Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Dzisiaj wykonamy sobie mój ulubiony makijaż. Nie wiem jak Wy, ale ja od czasu do czasu tak mam, że poza tym, że mrugam w nieskoordynowany sposób, to po prostu mam swój ulubiony makijaż, który zdarza mi się dosyć często wykonywać i jak się go czepię, no to po prostu nie mogę się go odczepić. Wydaje mi się, że większość z nas tak ma, że lubujemy się po prostu w określonych kolorach, w określonych barwach. No i jeżeli nam makijaż jakiś wyjdzie i nam się jakiś spodoba, no to lubimy go powtarzać. Ostatnio mówiłam Wam, jeżeli jesteście ze mną na bieżąco na Instagramie, to zapewne wiecie, że na wyjazdy zabieram ze sobą dwie palety. Są to palety Affect in the Spotlight i paleta Turbina z Glam Shopu. Zapewne nie jesteście zdziwieni, bo wielokrotnie mówię o tych paletach, że ja je po prostu uwielbiam. Błysk musi być, błysk musi się zgadzać, stąd też zabieram ze sobą Turbinę. A jeżeli chodzi o Affect, no to jak wiecie, moim zdaniem jest to paleta kompletna i genialnie mi służy i jestem z niej bardzo, ale to bardzo zadowolona. No i co mogę powiedzieć? Jak widzicie na załączonym obrazku używam palety Affect bardzo, ale to bardzo często. Co też właśnie widać, bo denkuję już niektóre cienie i też pytałam Was, jeżeli wiedziałybyście o jakiejś promocji dotyczącej tej palety, no to dajcie mi koniecznie znać, bo być może zaopatrzę się w kolejną właśnie tę samą, co jest też niesłychane, jeżeli chodzi o moje zbiory, bo ja palety uwielbiam i uwielbiam nowe gromadzić, ale nie mam dwóch tych samych, a nie, mam jedną z Makeup Revolution, It's Sleep Makeup Repeat, ale to jest jedyna, więc słuchajcie, żeby mi się coś spodobało i żebym ja chciała kupić po raz kolejny tę samą paletę, no to musi coś znaczyć. Jeżeli chodzi o turbinę, no to oczywiście mam swoją kolekcję turbopigmentów, którą już znacie i o której Wam opowiadałam w szczegółach, zresztą ona cały czas, no tak, no, no co tutaj dużo powiedzieć, ona cały czas się powiększa, rodzina turbopigmentów się turbo powiększa. Także jeżeli chodzi o turbinę, no to ja po prostu nie chcę brać wszystkich tych moich turbopigmentów w tej dużej palecie magnetycznej z Contigo, stąd też decyduję się na turbinę, no bo tak jak wspominałam, błysk musi się zgadzać. Jak widzicie, część twarzy już jest przygotowana, mam na sobie pielęgnację, mam tutaj tę, ten lekki żel, o którym już Wam wielokrotnie, nie, może wielokrotnie nie, ale już Wam mówiłam, to jest Garnier, ja nakładam go po prostu pod makijaż, bo jest bardzo lekki i również w upale mi fajnie służy. I mam już zrobione brwi, tym razem <laughs> nie będzie zaskoczenia, bo brwi zrobione są kredką z Golden Rose, to jest Precise Brow Liner, ja mam w odcieniu sto jeden, tak ona wygląda. I mam taki delikatny Korektor do brwi i to jest z Bell, tak? Bell, tak? Ja mówiłam Wam już o tym, nie pamiętam w którym filmie mówiłam o tym produkcie na sto procent i również mam zagruntowaną powiekę i oczywiście, no tutaj też nie będzie niespodzianki, jest to, słuchajcie, multi, e, multimineralny, co ja tutaj wymyślam? Korektor w płynie z minerałami. To jest ten taki biedroneczkowy, także tak to się kształtuje. Ja mam w odcieniu zero jeden. Nie będę tutaj mówić o moim ulubionym makijażu twarzy, bo skupimy się na ulubionym makijażu oczu. Także dzisiaj razem będziemy malować sobie powieki, a właściwie jedną powiekę, tak to ja zawsze robię, także przybliżę się do Was i pokażę Wam, jak wygląda w tym momencie mój ulubiony makijaż oczu, makijaż, który wielokrotnie powtarzam i z którego jestem zadowolona. Mam nadzieję, że coś dzisiaj wyjdzie, bo wiecie jak to jest, czasami nam ten makijaż wyjdzie, czasami nam nie wyjdzie, także to też zależy od dnia. Nie będę dzisiaj nakładać cienia bazowego, chociaż w tej palecie jest on dostępny, mowa tutaj oczywiście o tym beżowym, który uwielbiam i jest zdenkowany niemalże, bo zauważyłam, że jednak lepiej mi się pracuje na korektorze z tymi cieniami, lepiej mi się ten pigment utrwala, no i tę metodę aplikacji przyjęłam, jeżeli chodzi o paletę Affect, a oczywiście turbopigmenty będę nakładać na N Y X Glitter Primer, no ale to Wam będę mówić w trakcie makijażu, także jeżeli Was interesuje taka tematyka, no to zapraszam Was, będziemy dzisiaj w doborowym towarzystwie, czyli ja, Wy i Pan Wiatrak. Także co, za chwilę się do Was przybliżę i będziemy działać z tym makijażem. Ciekawa jestem, co nam tutaj wyjdzie. No dobra, możemy już działać, bo jestem bliżej Was i słuchajcie, co zrobimy. Podkreślimy załamanie powieki za pomocą cienia, który po prostu jest moim wiecznym ulubieńcem, uwielbiam. I on się nazywa Melon Smoothie, ja cały czas, wiecie, Tropical Smoothie, ja sobie wymyślam po swojemu. No i co? Zbudujemy sobie załamanie powieki, żeby się nie załamać. Zobaczymy, jak to nam tutaj dzisiaj wyjdzie. Powiem Wam, że ten cień dla mnie, on jest jednak dosyć nieoczywisty, bo wydaje mi się, że on w ciągu dnia zmienia swoją barwę i się znacznie intensyfikuje. Nie wiem, co Wy o tym sądzicie, ale powiem Wam, że dla mnie to jest bardzo ciekawe obserwować to. Raz mi się wydaje, że on jest różowy, a raz pomarańczowy. No i będzie mi dzisiaj pasować do ubrania. Tak, wiem, jest to kwestia kluczowa. Jak widzicie, nie ma tutaj problemu z rozprowadzeniem go. Staram się nakładać mniejszą ilość, żeby sobie w razie czego później coś tutaj dobudować, ale nie martwimy się tym, no bo jak widzicie, on nadaje się do budowania i nawet lepiej, bo wtedy nic mi się tutaj nie sypie, nic mi się tutaj złego nie dzieje, więc w razie czego będę mogła również skorzystać później z innego pędzelka i się nim zająć. Sięgam po kuleczkę, bo to jest kuleczka Zoeva i to jest numer dwieście trzydzieści.
I ten sam cień, słuchajcie, daję w kąciku. Nie mam takiego zwyczaju, w sumie dawałam turbo pigment jakikolwiek w kąciku, ale tak bardzo mi się to spodobało i moim zdaniem bardzo ładnie ten cień wygląda w kąciku, że stwierdziłam, że przyjmiemy sobie taką właśnie taktykę i to jest właśnie coś, co ja też w makijażu stosuję najczęściej. Oczywiście na blendowanie przyjdzie czas, to każdy wie. Jeżeli chodzi o powiekę dolną, no to tutaj stosuję różnorodne wariacje, bo powiem Wam, zresztą już o tym wielokrotnie wspominałam, że ta paleta jest tak wielofunkcyjna, że no po prostu, słuchajcie, nie ma czego się czepić, ale użyję sobie cienia Ripe Cranberry i zobaczymy, co ja tutaj z tą żurawino, żurawiną. Saba, wymyślasz nowe słowa. Czy ty to wiesz? Dobra. I daję go odrobinę na dolną powiekę. Czy tam odrobinę, właściwie na całą dolną powiekę. Uwielbiam ten cień. Też jest on takim cieniem nieoczywistym. Ja bym właściwie nie powiedziała, że to jest kolor żurawinowy, ale ja to tam znawczynią żurawiny nie jestem. I to samo robię w kąciku zewnętrznym. Staram się dokładać mało, no bo wiecie, później nie chcę, nie chcę mieć problemów. Ja oczywiście wolę palcem. Dobra, żeby tutaj zintensyfikować i ja go sobie tak wklepuję. Nie wiem jak wy, ale ja sobie lubię tak cień ładnie. Czy ładnie to się okaże, ale lubię sobie po prostu wklepać. A dzisiaj coś z moim wzrokiem <laughs> nie tak. I tak wiecie, patrzę, patrzę, ale nie widzę zbyt dobrze. Chciałabym, żeby te cienie się połączyły, także sięgam jeszcze raz po ten pędzelek. To jest Zoeva też i to jest dwieście trzydzieści jeden, żeby sobie tutaj te kolory połączyć. Ale ja dosyć sporo dokładam, dokładam tego koloru, bo bardzo ten kolor mi przypadł do gustu, także muszę powiedzieć, że ja go sobie tutaj cały czas, cały czas dokładam. Pewnie wydaje Wam się, że teraz wyglądam jak dziad, bo tutaj nie ma żadnej precyzji, ale powiem Wam, że nie potrzeba mi tutaj precyzji, bo ja będę nakładać turbota tutaj, więc ważny jest raczej kącik zewnętrzny, a na dolnej powiece używam jeszcze w zewnętrznym kąciku tego cienia Juicy Plum.
Mówiłam Wam, że on na górnej powiece lubi płatać figle, ale na dolnej wygląda przepięknie. Przepiękny fiolet. Ładnie są ze sobą połączone. Czasami lubię tym samym pędzelkiem to robić, a czasami po prostu, wiecie, dokładam sobie tak tutaj w minimalnej ilości patyczkiem. Jako patyczkowa dama nie będę się patyczkować. I kuleczką dokładam sobie tutaj pod spodem tego Melon Smoothie. Tak troszeczkę delikatnie, ale jednak żeby, żeby on tutaj był. Dobra. Okej. No i co? No tutaj już nic więcej, jak widzicie, się ciekawego nie dzieje. I teraz jest czas na turbotowanie, bo turbotowanie będzie tutaj. No i oczywiście na blendowanie tych tutaj granic. Mogę sobie w tym celu wziąć banana shake na przykład i sobie tutaj blendować. Ja lubię, jak jest cień bardzo wysoko, niemal tutaj pod brwią. Nie wiem jak Wy, jest to oczywiście kwestia indywidualna. Jak ja zaczynałam się malować, to w ogóle o blendowaniu nie było mowy. Bardziej makijaż graficzny był w modzie. O, <laughs> ale mi się tu posypał. Ale nic, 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 nic to nic. O. I e, tak jak mówiłam, nakładamy na Nyxa. Także ja sobie tutaj chwycam za mojego koleżkę i na całą powiekę, a na centralną właściwie część powieki, Saba, nałożymy sobie Turbo Pigment Turbot. Także zaraz zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Jak wiecie, ja być może trochę za dużo tego kleju daję. Mogłoby być znacznie mniej, ale to tam dobra. Dajemy, tak jak wspomniałam, na... Czy, czy to widać? O, nie byłam w ostrości. Ale wiecie, ja tutaj nie kontroluję tego do końca. Okej. Jak widzicie, nie patyczkuję się, a raczej nie ograniczam się. Dobra. I teraz powiem Wam, że lubię sobie, lubię sobie dać rewers ponad. Czasami rewers, czasami cyklon. I to jest moim zdaniem bardzo ciekawy efekt, jak one tutaj się ze sobą łączą. Taka troszeczkę zorza. No i można sobie też poprawić to blendowanie w zależności jak to woli, czy cut crease sobie tutaj raczej stworzyć, czy gwiezdny pył.
Dobra. I tak to wygląda na chwilę obecną. I powiem Wam, że czasami daję także w tym moim ulubionym makijażu cyklon na dolną powiekę. To jest taki bardzo ciekawy kolor, troszeczkę takich zielonkawych pigmentów kolorystycznych, a troszeczkę różowych. Także moim zdaniem jest to takie dosyć nieoczywiste połączenie. Zresztą zaraz jak się przybliżę, będziecie w stanie to zobaczyć. I tutaj czasami powiem Wam, że zmieniam sobie koncepcję. Czy ktoś oglądał Poszukiwany, Poszukiwana? Koncepcja wtapiania. I czasami biorę sobie ten Juicy Plum. Dzisiaj sobie akurat dodałam Juicy Plum i tak to wygląda. Czasami dodaję kredkę, no mianowicie eyeliner jednak na górnej powiece, ale jednak częściej zdarza mi się, wiecie, dziecko lat dziewięćdziesiątych dokoptować tę czarną kreskę. Także tak to wygląda. Pokażę się Wam oczywiście już w skończonym makijażu, zarówno makijażu oczu, jak i makijażu twarzy i będziecie mogły ocenić, czy coś takiego Wam odpowiada, czy jest to makijaż, który również ma szansę zostać Waszym ulubieńcem. Ok, widzimy się dzisiaj po raz ostatni, co oznacza, że możemy spojrzeć na makijaż i przyjrzeć się mu bliżej. Tak oto on <laughs> wygląda, jak widzicie na załączonym obrazku. Ja wiem, że dolna powieka jest znacznie, jak to się teraz mówi, obciążona i że ona jest taka dosyć ciemna, ale ja taką lubię i takie mam upodobania i oczywiście pamiętajmy o tym, że tak jest. Mam nadzieję, słuchajcie, że makijaż Wam się spodobał, że jest to coś, z czego moglibyście skorzystać, coś, czymś, czym moglibyście się ewentualnie zainspirować i że taka kolorystyka Wam odpowiada, takie trochę żurawinowe, zachodzące słońce, jakkolwiek to brzmi. No i to by było na tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Przypominam oczywiście o możliwości subskrypcji kanału, żeby być ze mną na bieżąco, o klikaniu, kciukowaniu, aż słuchajcie, się oplułam, <laughs> o kciukowaniu filmu w górę i o odwiedzaniu, odwiedzaniu mnie na Instagramie, bo tam też jestem na bieżąco z Wami, dzielę się wrażeniami a propos makijażu i również innych codziennych spraw. Także co? Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!